Ja myślę, że ta sztuka jest o nas, o ludziach.
Właśnie o tym, że powinniśmy dbać o swoje środowisko, bo my też jesteśmy jego częścią. I skłania też do takich refleksji właśnie, jak zachowujemy się względem zwierząt i jak ludzie potrafią być okrutni w stosunku do zwierząt, ale też w stosunku do samych siebie.
Mhm.
Najpierw polowania, potem wyręby lasu, a teraz jeszcze pożar i zupełne pogorzelisko.
Myślisz, że zrobiliby to specjalnie? Przecież gdyby nie deszcz, mogłoby sięgnąć wioski.
Sami by sobie robili pożar.
Oj, młoda, młoda. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Bo jak to się mówi, z większą siłą przychodzi większa odpowiedzialność, dlatego główne przesłanie tej sztuki jest takie, abyśmy jako ludzie potrafili dbać o zwierzęta i potrafili dbać o nasze środowisko. Całe szczęście. Trzeba natychmiast ostrzec wodza.
Co? Zwariowałeś. Jak teraz damy głosem, to nas namierzą.
A jak nie damy, wódz może wpaść w zasadzkę.
Racja. Czyli co? Dajemy?
Dajemy. Stopniowo, a potem jak najmocniej.
Tak najbardziej moim zdaniem ta scena może uderzać widzów. To jest moment, kiedy pies, kiedy suka stoi tutaj na, pie- na pieńku i um, wykrzykuje tak naprawdę tą całą złość do, do ludzi, do tego, jak ona została traktowana.
Jeśli kiedykolwiek pękło mi serce,
To chyba właśnie teraz!
Człowiek człowiekowi.
Człowiek człowiekowi.
Człowiek człowiekowi.
Człowiek człowiekowi, wiadomo.
Wiadomo.